Witam w kolejnym odcinku z cyklu Gimby nie znają, gdzie przenosimy się w nostalgiczną podróż do czasów naszego dzieciństwa. Ja jestem Turpat, a dzisiaj przypomnę wam ciekawy utwór hip-hopowy, który udowadniał, że można w kulturalny sposób sprzeciwić się policji. W zamierzchłych czasach, a dokładnie w roku dwa tysiące piątym na listach przebojów jak grom z jasnego nieba pojawił się pewien utwór hip-hopowy. Mowa o kawałku Kto dogoni psa autorstwa rapera o pseudonimie Mleko.
Cały dzień dla kraju tyra, dla kraju, dla porządku społecznego, on tyra dla mnie i dla ciebie, kolego. Rodzinkę z naszych podatków żywi, bardzo go lubię. On dla mnie chce dobrze, kocham pana policjanta, on wie o tym dobrze.
Mleko, a właściwie Dariusz Mielczarek, to tancerz oraz raper z Piotrkowa, który już w latach dziewięćdziesiątych próbował swoich sił na scenie hip-hopowej. Jego początki były trudne, gdyż jego pierwsze albumy nie spotkały się z dobrą ofertą wydawniczą, a sam Mleko musiał sprzedawać swoje albumy nielegalnie.
Lubię starego policjanta, on już jest
Dopiero jego krążek o tytule Ogólne tematy z sezonowym przebojem Kto dogoni psa został wydany i oficjalnie wprowadzony na polski rynek. Sam utwór wraz z interesującym teledyskiem podbił ówczesne listy przebojów oraz wszelkie kanały muzyczne. Kto dogoni psa to melodyjny kawałek, który szybko znalazł swoją grupę odbiorców. Podmiot liryczny poruszał mało eksploatowaną wówczas tematykę buntu przeciwko policji, która nadal była kojarzona z milicją. Zanim pojawiły się ubrania, gadżety, tatuaże i cała ta śmieszna ideologia zachęcająca do uprawiania stosunku płciowego z funkcjonariuszami policji na sto procent, Mleko wyraził swoje niezadowolenie po swojemu.
Bardzo lubię pana milicjanta, przepraszam, a zresztą to tylko bardzo lubię, kiedy zamiast pomagać żonie, kiedy zamiast wyzywać pałą przyłoży, czasem się zastanawiam, dlaczego pies na pana policjanta przemawia.
Kulturalnie, pomysłowo i z klasą.
Czasem się zastanawiam, dlaczego samochód suką nazywamy.
Utwór Kto dogoni psa przedstawia nam niejako sylwetkę typowego policjanta, który mimo iż jest wzorem dla rodziny, mądrym człowiekiem i szanowaną osobą w społeczeństwie, to jednak czasami nadużywa swojej odznaki.
To bardzo proste, chyba się do tego domarzysz, kolego. Bardzo lubię pieska, to żre swoje michy. Ale dlaczego gryzie łapę pana swojego chlebodawcy? Dlaczego? To prosta sprawa, on już nie wie, komu ma służyć. Ojciec ma pistolet, radio bezprzewodowej czapkę, a pod czapką bardzo mądrą głowę.
I tak ochraniany przeźroczystą tarczą prawa i nietykalności, policjant może nas na przykład pogłaskać swoją pałką lub przytrzymać na dołku na czterdzieści osiem godzin. W utworze porównuje się też policjantów do pozbawionych uczuć maszyn, które zapominają o swoim człowieczeństwie i nawet w domu tłumaczą swoim żonom znaczenie znaków drogowych.
Dla kraju i swojej pensji zapomina, że jest człowiekiem, a dla mnie to już nie człowiek, tylko maszyna. On nawet po pracy żonie znaki drogowe tłumaczy. Dzieciaczki grzecznie drygują w piaskownicy kolegami, tacy jak tatuś chcą być. Nie lubią mamy.
W tekście, mimo iż czuć wyraźny atak na funkcjonariuszy prawa i jawne porównanie do psów, to jednak całość podana jest w bardzo grzecznej formie. W dodatku w każdej zwrotce wyróżnione są zarówno złe, jak i dobre cechy policjantów, co łagodzi, wydawałoby się, agresywny przekaz. Poza swoimi rapowymi fragmentami utożsamiającymi policjantów z włochatymi czteronogami, Utwór miał dość kontrastującą zwrotkę. Był to fragment piosenki śpiewany w programie dla dzieci Piątek z Pankracym. Oryginalnymi wykonawcami byli Zygmunt Kęstowicz oraz Maciej Damięcki. W Kto dogoni psa zwrotkę Łapy, łapy, cztery łapy śpiewała grupka dzieci.
Łapy, łapy, cztery łapy, a na łapach pies kudłaty. Kto dogoni psa, kto dogoni psa? Może ty, może ty, może jednak ja.
Porównanie policji z psami, a zarazem wplecenie w ten kontekst dziecięcej piosenki mówiącej o faktycznym psiaku było strzałem w dziesiątkę. Teledysk natomiast przeplata fragmenty pokazujące bawiące się na trzepaku dzieci z obrazem starego, popijającego i skorumpowanego policjanta z miejscowymi układami. Nic dziwnego, że tak sprytnie skomponowany utwór przez długi czas utrzymywał się na dość wysokiej pozycji na liście przebojów, a sympatyczny klip jeszcze bardziej przyczynił się do rozpromowania kawałka. Chwytliwe połączenie dwóch zupełnie innych, że tak powiem, gatunków i motywów muzycznych oraz kontrowersyjny jak na ówczesne czasy tekst sprawił, że utwór zostawił jakiś ślad w moich wspomnieniach.
Bardzo lubię pana milicjanta, o przepraszam, a zresztą to tylko nazwa. Bardzo lubię, kiedy zamiast pomagać szkodzi, kiedy zamiast wysłuchać pałą przyłoży. Czasem się zastanawiam, dlaczego pies na pana policjanta się mawia. Czasem się zastanawiam, dlaczego samochód suką nazywany jego. To bardzo proste, chyba nie muszę tego tłumaczyć, kolego. Bardzo lubię pieska, co żre z mojej michy. Ale dlaczego gryzie łapę pana swojego chlebodawcy? Dlaczego? To prosta sprawa, on już nie wie, komu ma służyć.
Niestety kariera artysty Mleko po tym hicie raczej się skończyła. Artysta po tym jak został odrzucony przez środowisko hip-hopowe oraz widząc jak działa show biznes, powiedział dość i zaprzestał wydawania płyt. Dzisiaj jest ustatkowanym człowiekiem, który mając nieśmiertelną duszę artysty nadal tworzy, ale już do szuflady. Mimo wszystko utwór Kto dogoni psa był czymś w rodzaju zalążka do niechlubnie rosnącej kultury J P i nie mówię tu o Janie Pawle.
Bardzo lubię pana milicjanta, o przepraszam, a zresztą to tylko nazwa. Bardzo lubię, kiedy zamiast pomagać szkodzi, kiedy zamiast wysłuchać pałą przyłoży.
Szkoda jednak, że niektórzy współcześni artyści nie potrafią w inteligentny sposób uargumentować i wyrazić swojego niezadowolenia.
Czasem się zastanawiam, dlaczego pies na pana policjanta się mawia. Czasem się zastanawiam, dlaczego samochód suką nazywany jego. To bardzo proste, chyba nie muszę tego tłumaczyć, kolego.
Pozostało im tylko jebanie policji na sto procent.
Bardzo lubię pieska, co żre z mojej michy, ale dlaczego? System mózg przeżarł doszczętnie. Jak kończą pieski, czy idą do raju? Tylko jeszcze jedna sprawa. Wiele jest burków, ale nie każdy burek to ta sama psina. Trudno to rozstrzygać, trudno spór rozwikłać. Chyba trzeba zmienić się w wilka.
Dzięki wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że w jakimś stopniu przypomniałem wam wasze dzieciństwo, a nostalgia co do tego utworu powróciła. Jeżeli spodobał ci się materiał, no to szernij go na Facebooku, oceń go łapką w górę, no i zasubskrybuj kanał, jeżeli jeszcze nie jesteś moim widzem. Wpadnij też na oficjalny fanpage kanału Gimby Nie Znają oraz obczaj mój drugi główny kanał, czyli Turpat. Jak zwykle czekam na wasze komentarze, opinie i pomysły co do dalszych odcinków. Dajcie mi znać, czego takiego Gimby nie znają.